Dziś zaczniemy od problemów Niemców w ich własnych sklepach. Następnie do problemów Polski z blokadą inwestycji. Następnie ciekawostka na temat Szafernakera i Nawrockiego. A na koniec Macron miał już dość plotek o zmianie płci przez jego żonę. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak co dzień macie najnowsze newsy z kraju i ze świata. Zanim zaczniemy, chciałbym Wam polecić nasz drugi kanał, nasz film specjalny dotyczący pana Tarczyńskiego, posła, którego zapewne wszyscy bardzo dobrze znacie. Zrobiliśmy o nim materiał specjalny. Proszę bardzo, tutaj mały fragment.
Take them all and pay for them. We don't need them. You know why? Because there is a zero terrorist attacks in Poland. Why? Because there is no illegal migration in Poland. So don't give me this look. Don't give me these arguments about the populism, because this is a fact. This is your data from Eurostat. So we don't need your engineers. We don't need your doctors. Take them. Do not teach us. Do not teach us about democracy, because we know what the democracy is. So learn from Poland, be like Poland. Thank you very much.
W świecie europejskiej polityki, gdzie rządzi gra pozorów i polityczna poprawność, postać Dominika Tarczyńskiego jest pewnego rodzaju fenomenem. Europoseł Prawa i Sprawiedliwości wprowadził do jałowych korytarzy Brukseli i Strasburga energię, która burzy ustalony porządek. Nie posługuje się on językiem brukselskich polityków. Zamiast tego nazywają rzeczy po imieniu, co przez establishment Unii Europejskiej postrzegane jest nie tylko jako brak ogłady, ale jako fundamentalne zagrożenie.
A w opisie jest rzecz jasna link do całego materiału. Koniecznie sprawdźcie, koniecznie obejrzyjcie, bo jest to niezwykle ciekawy materiał. A teraz lećmy z pierwszym tematem.
Niemieckie supermarkety, takie jak Edeka, Lidl czy Rewe, wprowadzają niezwykłe rozwiązania w swoich sklepach. Kawa, jeden z najpopularniejszych produktów, znika z tradycyjnych półek. W Berlinie niektóre sklepy zamykają opakowania za szkłem, inne wymagają od klientów zgłoszenia chęci zakupu przy kasie. Są też placówki, gdzie na półkach zamiast prawdziwych produktów widnieją jedynie ich zdjęcia. Powód tych działań jest prozaiczny. Kawa stała się jednym z najczęściej kradnionych towarów w niemieckich sklepach. Według dziennika Bild cena kawy wzrosła w kwietniu o ponad 12% w porównaniu z ubiegłym rokiem, co uczyniło ją szczególnie atrakcyjną dla złodziei. Problem osiągnął alarmujący poziom.
Z półek znikają całe palety kawy w biały dzień. Skala zjawiska jest znacząca. Tylko w Berlinie w 2023 roku odnotowano blisko 40 tysięcy przypadków kradzieży sklepowych. Straty dla handlu detalicznego w tym mieście szacuje się na 200 milionów euro rocznie. Właściciele sklepów tłumaczą, że nie chodzi o irytowanie klientów, ale o przetrwanie biznesu. Supermarkety wprowadzają różnorodne strategie ochronne, od monitoringu i zamykanych regałów, przez systemy bramek, aż po technologie oparte na sztucznej inteligencji, wykrywające podejrzane zachowania. Problem kradzieży w sklepach dotyka nie tylko Niemiec. Podobne zjawisko obserwuje się w Wielkiej Brytanii, gdzie liczba takich przestępstw wzrosła ubiegłego roku o 20%. Lidl wprowadził nawet specjalne oprogramowanie przy kasach samoobsługowych, potocznie nazywane WAR przy kasie.
Kiedyś Niemcy były uznawane za jeden z najbezpieczniejszych krajów w całej Europie. W końcu stereotypy nie biorą się znikąd i coś takiego jak niemiecki było widać na ulicach ich miast. Obecnie dzięki ich polityce migracyjnej zapoczątkowanej przez Angelę Merkel Niemcy z tamtych lat już zwyczajnie nie istnieją i zmieniły się w inne państwo. Chyba nie ma bardziej wymownego dowodu na to, że polityka migracyjna się nie sprawdziła, niż fakt, że dochodzi do sytuacji, w której obsługa sklepu chowa cenniejsze produkty tak, żeby nikt ich nie mógł ukraść. Chyba nikogo już nie powinno dziwić, dlaczego Niemcy chcą przerzucić ten problem do nas i chyba każdy fan migracji powinien sobie zdać w końcu sprawę, co ona tak naprawdę za sobą niesie, bo kradzieże to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Fakt, że migranci popełniają znacznie więcej przestępstw, jest tematem, no takim prawdziwym tematem tabu, o którym nie wolno nawet mówić. A nawet jeśli, to są oni usprawiedliwiani, ale to zmowa milczenia, która wcale nie sprawia, że problem zniknął, a wręcz przeciwnie, tylko nabrał na sile przez przyzwolenie. Polska powinna zrobić wszystko, żeby nie dopuścić, żeby takie sytuacje miały miejsce i u nas. Jesteśmy obecnie jednym z najbezpieczniejszych krajów w całej Europie i najbliższe parę lat zdecyduje o tym, czy tak zostanie, czy może pójdziemy w ślady Niemiec. I oczywiście zaraz odezwie się lewactwo, które powie, że Polacy też kradną. No tak, kradną, ale nie w takiej skali, o czym świadczy chociażby to, że u nas nie ma takich gablotek, że musi sprzedawca podchodzić i otwierać co cenniejsze produkty. Tylko u nas wszystko jest na widoku, nawet alkohole, nawet droższe alkohole, w każdym Auchanie, Biedronce. A wyjedźcie sobie na zachód, gdzie jest dużo imigrantów i zobaczycie, jak tam to wygląda. Droższego produktu nie kupicie sami, musicie zawsze zapytać kasjera czy jakiegokolwiek innego pracownika tego sklepu. Jeśli jesteście ciekawi szerszego kontekstu, to zapraszam Was na film o Dominiku Tarczyńskim, który od lat sprzeciwia się migracji. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie i przypiętym komentarzu. Zapraszam serdecznie, a teraz lećmy dalej.
Dopiero co byłem w Świnoujściu i mówiłem o tym, że Niemcy szykują akcję uderzającą w polską gospodarkę, uderzającą w polskie inwestycje w Świnoujściu.
Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie wstrzymał wydanie decyzji środowiskowej dla budowy głębokowodnego terminala kontenerowego w Świnoujściu. Decyzja została podjęta w poniedziałek i ma charakter zabezpieczenia pozwu złożonego przez niemiecką organizację Lebensraum Vorpommern oraz gminę Ostseebad Heringsdorf. Wyrok w tej sprawie ma zapaść 4 sierpnia. Pozywające strony zarzucają, że przed rozpoczęciem inwestycji nie zbadano odpowiednio skażenia amunicją dna morskiego w tym rejonie Bałtyku. Terminal kontenerowy w Świnoujściu należy do priorytetowych inwestycji polskiego rządu, dlatego decyzja sądu wywołała liczne komentarze polityków. Wiceminister infrastruktury Arkadiusz Marchewka zadeklarował, że strona polska będzie walczyć o utrzymanie inwestycji. Europoseł Arkadiusz Mularczyk skomentował sytuację, mówiąc, że każdy powód jest dobry, by blokować rozwój Polski, a tylko rząd słaby i sterowany z zewnątrz potrafi się na to godzić bez walki. Europoseł Patryk Jaki stwierdził, że Niemcy zablokowali budowę terminala kontenerowego, natomiast polityk Konfederacji Rafał Mekler pytał, po co port w Świnoujściu, jak jest w Hamburgu. Były minister gospodarki morskiej Marek Gróbarczyk zażądał dymisji wiceministra infrastruktury. Europoseł Michał Dworczyk zwrócił uwagę, że organizacja Lebensraum Vorpommern była także zaangażowana w torpedowanie budowy elektrowni jądrowej w Choczewie. Wspomniana organizacja zabiera także głos w kontekście złoża surowców naturalnych odkrytego niedawno na Bałtyku.
Oczywiście pojawiły się komentarze opozycji, że to jest germanofobia. No to macie tę germanofobię moją. Cytuję. Niemcy chcą wstąpić na drogę prawną w sprawie portu kontenerowego w Świnoujściu. Prawnik występujący w imieniu maklemburskiej gminy Heringsdorf ma złożyć wniosek o wgląd do dokumentów i dopuszczenie swojego mocodawcy do procedury wydania pozwoleń.
Mam wrażenie, że od lat polskie rządy prześcigają się w tworzeniu wymówek, dlaczego kolejne kluczowe inwestycje się nie opłacają. CPK nie, bo mamy lotnisko w Berlinie. Węgiel nie, bo mamy z Niemiec tańszy i tak dalej, i tak dalej. Teraz do grona tych wymówek dołączyła kolejna, ekologia. Przecież rozwój polskiego przemysłu jest nieekologiczny. Tej wymówki użyto właśnie po to, by uwalić projekt budowy terminala kontenerowego w Świnoujściu. Co śmieszniejsze, pozew wniosła niemiecka organizacja. To dość ciekawe, jak często niemieckie grupy aktywistów ekologicznych <clears throat> interesują się konającym polskim przemysłem, a jakoś nigdy nie zwracają uwagi na przykład na to, ile dwutlenku węgla emituje rocznie niemiecki przemysł samochodowy. Jednak, jak widać, według ekoaktywistów dwutlenek węgla wyemitowany przez Polskę jest jakoś bardziej szkodliwy niż ten niemiecki. Polska, próbując rozwijać swoją gospodarkę, napotyka bariery, które dziwnym trafem często zbiegają się z interesami naszych sąsiadów.
Czy to przypadek, że kluczowe projekty są torpedowane pod pretekstami, które wydają się służyć zagranicznym, a nie polskim interesom? No, czas zadać chyba pytanie, kto tak naprawdę kształtuje naszą politykę inwestycyjną i dlaczego wciąż przegrywamy z tymi ekologicznymi argumentami.
Czy Karol Nawrocki będzie dążył do obalenia rządu Donalda Tuska? Tak czy nie?
Sam Donald Tusk dąży do obalenia swojego rządu.
Ale ja zapytałam, czy Karol Nawrocki będzie dążył do obalenia rządu Donalda Tuska.
Karol Nawrocki będzie wymagającym prezydentem wobec rządu, a jeżeli rząd nie będzie spełniał oczekiwań także we współpracy z prezydentem, to nie będzie miał szans współpracy i wtedy sam doprowadzi do swojego upadku.
Czyli tak.
Wszystko w rękach rządu, który od paru lat, od półtora roku na razie nie udowadnia tego, że chce dobrze rządzić dla Polski. Wręcz przeciwnie, jest to najgorszy rząd w historii.
No nie usłyszałam niczego nowego, mówicie to od dłuższego czasu. Co orzekli nasi słuchacze? Czy Karol Nawrocki będzie dążył do obalenia rządu Donalda Tuska? Tak, odpowiedziało 85%, nie 15%. No widzi pan, 85%, czyli coś może jest na rzeczy.
To, że konflikt między obecną władzą a Karolem Nawrockim będzie istniał, było oczywiste od momentu, w którym został wybrany na prezydenta. Chyba nikt nie sądził, że nagle zmieni swoją politykę i przestanie krytykować rząd Koalicji Obywatelskiej. Ciężko przewidzieć, na czym dokładnie będzie polegała ta walka, ale raczej pewne jest to, że będzie ona miała miejsce, chociaż prezydent elekt w swoich mowach wielokrotnie twierdził coś innego. Wiele razy pojawiały się informacje, że wcale nie zamyka się on na współpracę z rządem Tuska, a jest wręcz odwrotnie. To Donald Tusk miał próbować odcinać się od Nawrockiego i tym samym wyrażać do niego niechęć. Pewnego rodzaju wskazówką do tego, jaki plan ma Tusk, jest fakt, że nasz obecny premier, wicepremier Radosław Sikorski spotkał się z Andrzejem Dudą, aby podpytać go, w jaki sposób najlepiej rozmawiać z prezydentem elektem. Więc raczej z obu stron jest jakaś wola współpracy. Raczej otwarta wojna od razu po zaprzysiężeniu Nawrockiego byłaby nawet dla niego nieopłacalna. Rozsądniejsze byłoby poczekanie na nadchodzące wybory parlamentarne i walka w tym okresie. Koalicja doskonale udowadnia, że nikt im nie musi pomagać w niszczeniu samych siebie, więc raczej nie czekają na wielkie przystosowania na najwyższych szczeblach władzy. Lepiej po prostu poczekać do wyborów, w których według obecnych tendencji to opozycja byłaby jednak górą.
You were born a man and you will die a man. That's the point I'm making.
So give us a sample. I'll send my doctors to take your blood. Figure it out real quick, however you want to go about this. Hey, how about just giving us some pictures again of you growing up, raising your children? That would be fine.
Prezydent Francji Emmanuel Macron wraz z żoną Brigitte złożyli pozew w sądzie w stanie Delaware przeciwko amerykańskiej publicystce Candace Owens. Para prezydencka domaga się odszkodowania za rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji na temat pierwszej damy. Prawnicy reprezentujący Macronów oskarżają prawicową influencerkę o prowadzenie kampanii mającej na celu upokorzenie ich klientów. Candace Owens, popularna autorka podcastów znana z kontrowersyjnych wypowiedzi, od miesięcy szerzy teorię na temat żony prezydenta Francji. Publicystka twierdzi między innymi, że Brigitte Macron urodziła się jako mężczyzna i zmieniła płeć. Dodatkowo rozpowszechnia informacje o tym, że para prezydencka to krewni, a Emmanuel Macron został wybrany na urząd dzięki tajnemu programowi kontroli umysłu prowadzonemu przez CIA. Owens sugeruje również powiązania pierwszej pary Francji z globalną sektą. Autorzy pozwu zarzucają amerykańskiej influencerce, że wiedziała o fałszywości swoich twierdzeń. Owens powołuje się na teorie promowane przez francuskich twórców internetowych, przeciwko którym Macronowie również wystąpili na drogę sądową. Według prawników, po otrzymaniu wezwań do zaprzestania rozpowszechniania nieprawdziwych informacji, publicystka tylko nasiliła swoje działania. Para prezydencka żąda nie tylko odszkodowania, ale również dodatkowej kary grzywny, która miałaby odstraszyć potencjalnych naśladowców. Kwota tych żądań nie została ujawniona. Candace Owens zapowiedziała, że odniesie się do sprawy podczas nowego odcinka swojego podcastu, który ma zostać opublikowany w środę. Prawicowa publicystka cieszy się znaczną popularnością w sieci, szczególnie wśród zwolenników prezydenta Donalda Trumpa. Na platformie X obserwuje ją ponad 6 milionów użytkowników.
It is time for you to wake up. So we will start from the top here with a photo of Brigitte Macron. Real name, Jean-Michel Trogneux. That person that you are looking at on the right is not a woman.
Nawet nie sądziłem, że kiedyś zadam to pytanie, ale czy Brigitte Macron jest chłopem? To pytanie ze względów prawnych pozostawię bez odpowiedzi, jednak francuskiej parze prezydenckiej poleciłbym zapoznać się z tym, czym jest efekt Streisand. Wtedy może by zrozumieli, że jeśli nie chcieliby, żeby takie plotki latały po przestrzeni publicznej, to wystarczyłoby się zamknąć i pozwolić, by temat umarł śmiercią naturalną i był powtarzany tylko przez jakichś fanów teorii spiskowych. A teraz z kolei tylko dostarczyli oliwy do ognia. Nawet nie wiem za bardzo, na czym ma polegać ten proces. Sąd będzie musiał sprawdzić płeć francuskiej pierwszej damy, czy też uwierzy na słowo? No nie wiem, dziwna sprawa. W każdym razie przypominam o naszym filmie specjalnym dotyczącym Dominika Tarczyńskiego. Link do niego macie w opisie. Kanał Bądź na bieżąco ekstra. Elo.